Adam Małysz skończył karierę i podpisał chyba na 2 lata kontrakt jako komentator Eurosportu. Ja sobie siedzę, pusta redakcja, nagle wychodzi Adam Małysz, tak kątem oka podchodzi do mnie, może mogę zdjęcie i trzyma aparat.
O.
Ja tak mówię, proszę, żeby pan nam zrobił, jak siedzę z kolegą i komentuje. Ja mówię, no oczywiście.
Ale i tak duży zaszczyt to zrobić Adamowi Małyszowi.
Jedyny byłem w redakcji, tam siedziałem.
No wiadomo, no to wiesz, ale i tak się jest czym chwalić, nie ma co.
Ten człowiek wisi, przestań się śmiać, wołaj człowieka.
To jest...
No to trochę tak jak w tym filmie.
O 200 człowieka.
Tak.
Nie, nie, odbieramy telefon. Kto jest z nami? Ty.
<laughs> Jeszcze to chyba ze śmiechu się ktoś poskłada.
Halo, halo, kto jest z nami?
Halo?
Witamy.
Dzień dobry.
Dobry wieczór, Łukasz z Budapesztu. Niemożliwe, pierwszy raz dzwonię, pierwszy raz udało się dodzwonić. Ja mam pytanie, bo tutaj śledzę od początku cały ten live. Państwo rozmawiacie o bardzo przyjemnych drużynowych sportach w Tokio. Ja mam pytanie odnośnie sportu walki. Chodzi mi o judo. Czy Państwo macie jakieś typy? Jak Państwo to widzicie? Bo ja jeszcze byłem zawodnikiem Gwardii Wrocław. I tak mam pytanie, w jaki sposób Państwo zapatrują się na to, że jednak po pierwsze jest skandal. Chodzi o walkę Algierczyka, która się nie odbyła. A poza tym drugie pytanie jest, czy Państwo widzicie jakiekolwiek szanse na medale? No bo mamy jutro dwa finały. Jeden 90 kilo, druga kobieta 60 parę kilo chyba. Także ja to śledzę. I teraz pytanie, czy w sportach indywidualnych, w sportach walki myślicie Państwo, że mamy jakieś szanse na medale? Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.
Dziękujemy, dobranoc.
W sportach walki.
Edziu?
Edward, taki wygadany byłeś.
Judo.
Nie, nie, ale bo to taka bardzo taka długa naukowa teza przez pana, taki wywód uskuteczniony, no i
Mamy szansę czy nie?
No ale to dlaczego nie dopytałeś?
wspaniały rzeczywiście.
No ja nie mogłam dopytać, bo się krztusiłam.
No rozumiem. Natomiast no, szansę mamy i tutaj Wojtek Piela na pewno opowie o tym szczegółowo.
No, mistrzynia Europy mamy, tak? Tak. Nie, ja mogę powiedzieć, że jest mistrzyni Europy Beata Pacot, tak? I to jest cała moja.